Cześć, to ja, Fenek ze Słonecznej Krainy. A wy jesteście z tego super przedszkola Pomarańczowa Ciuchcia? Ekstra! Ostatnio pobiegłem w podskokach do przedszkola, aby się z wami spotkać. Ale was już nie spotkałem. Szkoda. Miałem oczy szeroko otwarte, żeby się nie zgubić. I się udało. A czy można biec z zamkniętymi oczami bezpiecznie? Jak myślicie? Można! Ale jak biegniesz bez pomocy, możesz się nieźle potłuc. Zobaczcie tutaj. W biegu na 1500 metrów osoby niewidome biegną z szybkim przewodnikiem. Osoba niewidoma może się poruszać sama, ale z laską oraz bardzo powoli. Z przewodnikiem może nawet biec. Popatrzcie, jak nasza niewidoma sportsmenka wygrywa bieg. Mogła biec tylko dzięki przewodnikowi, który informował ją, gdzie biec. A czy ten przewodnik musi być bardziej wysportowany niż zawodnik? Oczywiście, przewodnik przecież nie może spowalniać zawodnika. Właśnie jesteście w miejscu szczególnym. W firmie Bonnier, która wydaje gazetę Puls Biznesu i prowadzi serwis internetowy Bankier. Oni są dla nas takim przewodnikiem w świecie finansów. To dzięki nim dowiedziałem się, że mogę mieć konto bankowe i nawet kartę przedpłaconą, którą mogę płacić w sklepie. Nawet moja siostra Fenia może ją mieć, a ma dopiero 5 lat. Myślę, że dam sobie na tą kartę moje zdjęcie. Będzie super. Można iść przez życie samemu albo biec przez życie z przewodnikiem. To ja już biegnę. Pa, miłego dnia i do zobaczenia. Hejka!